Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, drugi dzień challenge'u. Jak widzicie, specjalnie Wam tutaj pokazuję. Nagrywam to 6 marca o 16:40. Wpisujemy sobie aktualna data i godzina na potwierdzenie, że jest 6 marzec 16:40. Jak widzicie, wchodzimy sobie na programy akademiagry.pl i sprawdzamy, co na dzisiaj ma dla nas Tsunami. Klikamy sobie zakłady. Dzień drugi, wczoraj żeśmy wtopili, już Wam pokazuję jak. Wczoraj niestety zagraliśmy za dyszkę i tutaj w ogóle przegrali, ta jedynka przegrała, cuda wianki się dzieją w tej Turcji, ale ja absolutnie tego nie tłumaczę. Tam 90 chyba trzecia minuta był 1-1, a w 97 chyba było te Bandirma Sport strzeliło na drugiego gola i ten kupon nam nie wszedł. Tu mieliśmy zwrot, bo był remis. Weszła nam tylko ta Brazylia, więc tak naprawdę kupon przegrany, nie ma w ogóle o czym gadać. To już jest historia, przegraliśmy 10 zł. Słuchajcie, patrzymy, co mamy na dzisiaj. Klikamy sobie Tsunami i na dzisiaj, zobaczcie, mamy tylko jeden, jedyny meczyk, ten, który wisiał wczoraj, Copa Sudamericana. I teraz tak, jeśli wczoraj był wybór, to ja zawsze puchary odpuszczam. Ale jeśli dzisiaj nie ma kompletnie nic, a ja wam powiem, że pucharów nie gram, to wy mi za chwilę powiecie, to po co ten mecz wisi. I tu będziecie mieli rację, tak jak wam mówię, niedługo będzie ta strona zaktualizowana i wtedy mecze pucharowe nie będą się wyświetlały. Ale żeby być z wami uczciwym, jeśli ten mecz Tsunami pokazuje, no to ja go po prostu muszę zagrać, bo jak ja go nie zagram, no to wy mi później będziecie mówili, a nie zagrałeś go, kurczę, on był i tak dalej. Dobra, sprawdzamy sobie szybko. Guarani, jestem już tutaj, Sudamericana, Puchar Ameryki Południowej. Guarani, klub Guarani u siebie 2,21 daje na wygraną Fortuna. Jedna i druga drużyna z Paragwaju, z tego co kojarzę. I słuchajcie, no cóż, no to lecimy. Mamy dychę przegraną, tak? Więc klikamy, już w tej chwili nie mamy wyboru. Nie będę tutaj grał jakieś spotkanie bez remisu, no bo 1,53 nic mi nie daje, a dzisiaj, przypominam, mamy tylko jeden mecz, więc gram na bezczelnego jeden, jedyny mecz. I teraz uwaga, jaką muszę dać stawkę? No mam w plecy 10 zł, tak? Więc zobaczmy, co by się stało, gdybym zagrał ten mecz za dwie dychy. Na przykład wygrałbym 38,90, czyli dyszkę mam w plecy, dwie dychy wkładu, czyli mam 8,90 na plus. Ale ja jestem bezczelny, to zagram sobie na troszkę więcej, żeby było równo 10 na plus. I zagram sobie za 20. Nic tu nie podwajam, po prostu sobie żongluję stawkami, o czym się przekonacie w ciągu 7 dni. Robię tak, żeby po prostu wygrywać, a nie stać w miejscu. Więc lecimy z tematem. Słuchajcie, 42,79 do wygrania. Klub Guarani, goła jedyneczka, 2,21, typ z Tsunami, zakład.
pomyślnie obstawione. Do jutra. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Strzałka.